Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witam Cię w sto sześćdziesiątym pierwszym odcinku podcastu Rób WordPressa. Dzisiejszy odcinek to w zasadzie kontynuacja tematu z poprzedniego odcinka, gdzie mówiłem o tym, czym zaskoczył mnie Gutenberg przy migracji treści. Oczywiście jest ze mną mój partner, czyli marka CyberFolks, która dostarcza domen i hosting pod Twojego WordPressa. Tutaj na wstępie przypomnę jeszcze, że jeśli słuchasz tego odcinka przed dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no to serdecznie Cię zapraszam do Gliwic na WordUpa, czyli takie spotkanie społeczności WordPressa. Będę tam jednym z prelegentów. Spotkanie jest oczywiście bezpłatne, odbywa się w takim bardzo luźnym klimacie. Spotykamy się dwudziestego szóstego stycznia w Gliwicach o godzinie osiemnastej. Wszystkie szczegóły znajdziesz na stronie wordupsilesia kropka p l albo na Facebooku na stronie wydarzenia. W dzisiejszym odcinku chcę Ci przybliżyć trochę temat, z jakim zmierzyłem się w ostatnim czasie, czyli migrację zdjęć pomiędzy dwoma stronami. I w poprzednim odcinku nakreśliłem taki ogólny kontekst całej tej migracji, a tutaj tylko tak pokrótce wrócę do tego i przypomnę. Chodzi po prostu o to, że miałem do napisania takie skrypty migracyjne, które zmigrują nam treść ze strony A na stronę B. I w takim dużym uproszczeniu, no to dane dotyczące migracji czytamy sobie bezpośrednio z bazy danych. Ten WordPress i ten skrypt, który migruje nam te dane, łączy się w tym samym momencie do dwóch baz danych. Jednej bazy danych, tej źródłowej, z której migrujemy te dane, i druga baza, no to oczywiście ta baza, na której pracuje WordPress, do którego migrujemy te dane. I gdzie był w ogóle problem w całej tej migracji? Tak jak w poprzednim odcinku wspominałem, migrowałem tam różne bloki gutenbergowe, które były użyte do budowy tamtej strony. No ale też jednym z takich zadań przy okazji migracji tych bloków była migracja zdjęć, grafik, no różnych obrazków i załączników ogólnie, które były tam wykorzystywane. I ogólnie założenie było takie, że wszystkie metadane typu opisy, alty, tytuły i tak dalej bierzemy sobie z bazy danych, z tej źródłowej bazy danych, a jeśli chodzi o plik, no to pobieramy sobie to normalnie po U R L-u takim publicznym, czyli ściągamy sobie ten obrazek z tego U R L-a, pod którym on jest dostępny normalnie dla osób przeglądających daną stronę. Takie podejście zapewniło mi to, że nie muszę mieć dostępu do file systemu tego WordPressa źródłowego, tylko wystarczy, że będę miał jakąś kopię bazy danych, z której będę sobie czytał, a resztę dociągnę sobie już normalnie po H T T P. No i dokładnie tak zrobiłem. Tutaj też, szczerze mówiąc, nie wymyślałem koła na nowo, użyłem po prostu kodu, który znalazłem na GitHubie. Był tam przykład takiej funkcji, która realizuje coś takiego, że pobiera obrazek z zadanego adresu U R L i wrzuca go do WordPressa jako normalnie plik w bibliotece mediów. Oczywiście odpowiednio zmodyfikowałem ten kod na potrzeby tego projektu, tego skryptu, który pisałem. No i on mi zapewnił to, że podając tam do danej metody, którą zaimplementowałem w klasie odpowiedzialnej za migrację, do danej metody przekazujemy U R L plus te dane wyczytane z bazy danych. No i finalnie mamy zaimportowany ten obrazek do tego naszego WordPressa, do którego importujemy te wszystkie dane. No i teraz tak, no wydawałoby się, że wszystko ok, wszystko działa, jest, jest super, koniec pracy. No ale nie tak szybko, ponieważ w, tutaj akurat sytuacja była taka, że na tej stronie jedna grafika, jedno zdjęcie, jakiś logotyp czy innego rodzaju element graficzny mógł być wykorzystywany wielokrotnie i bardzo często tak było, że jeden element był wykorzystywany w wielu blokach gutenbergowych na wielu podstronach. Co za tym idzie, jeśli za każdym razem, gdy migruję jakiś blok, chciałbym sobie pobierać to zdjęcie i umieszczać je w danym bloku, no to oczywiście wiązałoby się to z tym, że bardzo szybko miałbym bardzo dużo duplikatów tych samych plików. Oczywiście to była sytuacja niedopuszczalna i musiałem to w jakiś sposób rozwiązać. I tutaj zastosowałem takie dwie techniki. Po pierwsze, bazowałem oczywiście na tym, że w starym systemie każdy z tych załączników, każdy, każda z tych fotek czy jakichś innych grafik miała swój identyfikator, taki liczbowy, no bo jak wiemy, obrazki w bibliotece mediów to są tak naprawdę posty w bazie danych WordPressa. To jest po prostu osobny typ posta, który jest takim typem dodawanym przez WordPressa i oczywiście każdy załącznik dodany w bibliotece mediów ma swoje unikalne I D. I w momencie, w którym ja czytałem te dane z tej źródłowej bazy i dodawałem ten nowy załącznik do mojego WordPressa, to po dodaniu tego załącznika do biblioteki mediów dopisywałem jeszcze za pomocą mechanizmu custom fieldów, po prostu dopisywałem to I D ze starego systemu, tak żeby mieć zmapowane te dwie bazy danych, to znaczy miałem po prostu jakąś relację, że miałem zapisane I D ze starego systemu w nowym systemie i miałem to przypisane do konkretnego załącznika za pomocą pola postmeta. I w tym momencie, jeśli potrzebowałem sobie ściągnąć jakiś plik dodatkowy, to najpierw przed tym, jak ściągnąłem ten plik, sprawdziłem, czy nie mam już zaimportowanego pliku, który w starej bazie danych miał I D na przykład sto dwadzieścia trzy. Odpytywałem bazę danych tego WordPressa, do którego migrowałem te dane, no i oczywiście jeśli taki plik już był, to przerywałem całą operację i zwracałem odpowiedni plik, który jest już w naszej lokalnej bazie danych i w naszej bibliotece mediów i używamy po prostu tego pliku, a nie importujemy nowego pliku. Ale tu jeszcze pojawił się taki mały problem, że mogło się zdarzyć tak, że ten sam plik był dodany kilka razy w starym systemie i tą sytuację również chciałem wyeliminować, no bo bez sensu trzymać jeden plik w kilku wersjach, jeśli to jest dokładnie ten sam plik. I tutaj zastosowałem taki mechanizm jak liczenie sumy M D pięć, sumy kontrolnej z zawartości tego pliku, czyli krótko mówiąc, jeśli taki plik już znajdował się w bazie danych, no to byłem też w stanie wyszukać ten plik i zalinkować do niego, a nie dodawać go do biblioteki mediów po raz kolejny. Oczywiście tutaj w, na etapie importowania tego pliku, oprócz tego, że zapisywałem I D ze starego systemu, no to od razu liczyłem sobie tą sumę kontrolną z tego pliku i również zapisywałem ją jako pole postmeta dla danego załącznika i potem, jeśli ten pierwszy warunek nie został zwalidowany, czyli jeśli system nie znalazł w bibliotece mediów pliku, który w starym systemie miał jakieś tam określone I D, no to robiłem jeszcze taki drugi test, czyli sprawdzałem, czy dana suma kontrolna nie znajduje się przypadkiem już w bazie. Oczywiście wcześniej musiałem pobrać ten plik z linku, który był w starej bazie danych, wyliczyć tą sumę M D pięć, potem odpytać bazę danych WordPressa, czy przypadkiem nie ma już takiego pliku. No i jeśli znalazł taką sumę kontrolną w custom fieldach, no to wtedy zwracał mi I D tego załącznika z biblioteki mediów, który już był zaim-, zaimportowany. No a jeśli nie, no to cały proces toczył się dalej i plik był dodawany do biblioteki mediów i oczywiście te rzeczy były zapisywane jako custom fieldy, aby potem można było właśnie robić takie sprawdzenie przy migracji kolejnych jakichś tam elementów, które wymagały również migracji grafik. No i w taki prosty sposób zapewniłem sobie to, że nie mam w systemie duplikatów, dzięki temu, że po pierwsze zapamiętywałem to I D ze starego systemu, a oprócz tego jeszcze udało mi się wyeliminować ten problem, że w starym systemie ktoś dodał identyczny plik dwa, trzy, cztery razy, nawet jeśli tak się zdarzyło, no to ten skrypt migracyjny był w stanie to rozpoznać i podał wtedy już poprawną lokalizację tego pliku, który był już zaimportowany do naszej biblioteki mediów, a nie importował go po raz kolejny i nie tworzył duplikatu. I to tak w skrócie wszystko, co chciałem Ci przekazać w tym odcinku. Jest to taki ogólny opis całej procedury, jaką zastosowałem. Być może przyda Ci się to w Twoim projekcie, być może wykorzystasz gdzieś ten pomysł z liczeniem tej sumy kontrolnej albo z zapisywaniem I D-ka ze starego systemu. To oczywiście w ramach takiej inspiracji i takiego mojego podejścia, jakie zastosowałem przy rozwiązaniu tego danego problemu. Dajcie znać, czy tego typu odcinki są dla Was ciekawe i czy mówić więcej na temat właśnie takich już nieco bardziej technicznych, skomplikowanych rzeczy dotykających gdzieś tam programowania i kodu, czy może wolicie jakieś bardziej takie lekkie, miękkie tematy. Bo w najbliższym czasie też, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w podcaście pojawi się całkiem sporo treści związanych z takimi miękkimi aspektami pracy WordPress dewelopera, z rekrutacją i z tego typu sprawami, które możecie napotkać, jeśli szukacie pracy jako WordPress developer. Dajcie znać też, czy tego typu content by Wam się podobał, czy jesteście nim zainteresowani. Czekajcie na pierwszy odcinek, bo mam w planie taką dłuższą serię, jeśli chodzi o sprawy związane z rekrutacją, z szukaniem pracy, ze zmianą pracy. I jeśli słuchacie tego przed dwudziestym szóstym stycznia, przed godziną osiemnastą, no to zapraszam Was serdecznie do Gliwic. Spotykamy się tam na WordUpie, na którym będę opowiadał o dyrektywie Omnibus i implementacji jej w WooCommerce. Wszystkie szczegóły znajdziesz na wordup silesia kropka p l albo na Facebooku na stronie wydarzenia. Na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia. Cześć!